Jo, siemanko, z tej strony VoidGaming. Dzisiaj nagrywamy pierwszy odcinek z gry Roblox, a tak dokładniej z trybu dziewięćdziesiąt dziewięć dni w lesie, czy tam w no nocy, nie pamiętam. Nadal trwa, chodzi mi, nie nadal, no nadal, przepraszam. Nadal trwa event halloweenowy. Oczywiście tutaj mamy jakiegoś ziutka. Ziutek, Happy Halloween, dziękuję. Tobie też. Dobra, sklep, no jesteśmy biedakami. O, w ogóle klasy można. Ten chyba takiego typowego zbieracza cukierków, wiedźmy, diamenty, a i stylistyki po prostu. O, nawet te płomyczki, fajnie. Jak widzicie, jestem biedakiem totalnym, <laughs> zero, wszystko zero. Ale to tam nieważne. Klasy to chyba każdy już grał w dziewięćdziesiąt dziewięć dni w le- lesie, to nie muszę pokazywać klas. Chodzi mi większość. Ale jest ta nowa klasa Vampire. Ale dobra. Nikt z wami nie zagra, nikt was nie lubi. I oczywiście będzie... Czekać. Czemu mi się tylko Freddy z tym jego noskiem przypomina? Ale dobra, nieważne. Utwórz, jedna osoba. Danke Synken normalnie. Niemcy. Przetrwaj dziewięćdziesiąt dziewięć nocy. Poszukiwanie zaginionych dzieci. La, la, la. Survive dziewięćdziesiąt dziewięć Nights. <clears throat> Jej. Dobra. Jest normalnie Minecraft, ale w Robloxie. Dobra. Oczywiście spróbujemy przetrwać jak najdłużej w dzisiejszym odcinku, to tam, ale to jest szczegół. Jej! Teraz powinien achievement z Minecrafta wyskoczyć. Nie będę kłamał. Nie będę kłamał. Grałem już w tą grę. Żeby nie było. Ale to tam nieważne za bardzo. Liczy się tylko to, ile przetrwamy. Jak za blisko odcinka... Odcinka. <laughs> Jak, jak za blisko ogniska. Pyk, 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 pyk. Jej, mapa. Zające. Dziky, dziky, dziky. Dziky. To nie był za dobry pomysł. Ale mamy za to królicą łapę. Mm.
I mamy tutaj gówniaka, dziecko Dino. Aha, czyli rozumiem, czyli sklep Dino zatrudnia te reklamy w postaci dzieci. Okej, spoko. <laughs> Ale to szczegół. Skrzynka, robimy opening. Tu, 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 tu. I... No nie takie gówno. Dobra. Śruby, blacha. O nie, to blachara. O nie, to wilk. Ale tak. Był ten update, chyba ostatnia faza Halloween eventu. Już, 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 Jezu, spokojnie. Idę ugaś... Idę zapalić. Idę, idę cię zapalić, kolego. Kop te drewno. Najważniejsze, żeby hodować przy sobie. Wiatrak mamy. Fnafa mamy, aha. Oj. Eee. Eee. Okej. Nie wiem, co się tutaj stało, ale jesteśmy w pustce. Okej. Nie pytam. Ej, działa tutaj latarka. Jesteśmy w The Voidzie. Mówiłem, normalnie jak w Minecrafcie. <laughs> W otchłani jesteśmy. O, tutaj mamy biom zimowy. Oła, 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 oła. Odrodzenie zróbmy. Zagrajmy jeszcze raz, bo to akurat bardzo dziwne było. To i to naprawdę dziwne. O, dobra. Kolejne podejście. Dosłownie do The Voida trafiliśmy. Jak widać. Ale to tam szczegół.
To, tu powiem tyle. Najszybszy mecz chyba w dziewięćdziesiąt dziewięć dni, który mógł być. Pierwsza noc już przegrana. Tego to nawet po sobie się nie spodziewałem. Dobra, pierwszy poziom i od razu lecimy po rzeczy. No by, to są już żarty jakieś. No w sumie przy mojej bazie, przy mojej bazie normalnie się pojawiła ta nowa struktura, czyli ten labirynt chwastów, jak ja się śmieję. Albo po prostu ten. Jak on? Mm. Ja i osiągnięcie, ale wracałem do tematu. Jak on? Jak ktoś oglądał może Ninjago, to kojarzy labirynt Hiroshiego normalnie. Garage open two days. Mogę wziąć sobie kukawkę już? Wilk nas goni! Halo bardzo! I po wilku był wilk i nie ma wilka. Coś tam trafiłem? Tylko mam nadzieję, że znów nie będziemy mieli niespodzianki w postaci tego, że mnie gdzieś wywali z powrotem znów. No i takie miejsce to ja lubię. Dwie skrzyneczki, tam jedna, tu druga, zarobiliście. I co dostałem? Aha, wędkę nie potrzebuję. Noc się zbliża. A co mnie to, że się noc zbliża? O, le rewolwer. Ale za to mam piesek. Piesek? Biegnę. Dobra, jednak wracam. Raczej Lelonek nie powinien się na mnie rzucić. Ale, ale już wilk to powinien się na mnie rzucić.
Dobra. czterdzieści dwa. Dobra. Ja jestem typem osoby, która się nie boi lelonka. I to od razu mogę powiedzieć szczerze. Ojej, Chryste, sporo tego. Mhm. Czyli od dnia drugiego można już wchodzić do labiryntu. To co Kuba zrobi? Oczywiście, że się nie przygotuje. Oczywiście, że się nie przygotuje, tylko oczywiście wejdzie tam na jolo. A, w trzeci dzień to się otwiera, spoko. Ra, ra, radio. Jej, kolejny rewolwer. Amo pakuj. Stare C V radio pakuj. O, wróżka. Kolejne ammo. Ile mam? O Jezu. No, Ameryka się kłania. O, w końcu domek. Dobra, to tej w chatce zostawimy sobie. Weźmiemy... Ile tego ammo? Nikogo tu nie było, do widzenia. Ho.
Ale wracając do tej sytuacji, co była z chwilę temu. Jestem, jestem zdziwiony naprawdę, że coś takiego miało miejsce. Furas. A, to tylko P L Trader. Bądź jeszcze, bądź jeszcze. Biegnę. Dobra torba. Jej, wreszcie mam materiały. Pyk. Cutscenki nas nie interesują. Dynię my dajcie. No i już wykonane. Zobaczę. Co to było? O, słabo będzie. Dzisiaj, dzisiaj to raczej będzie odcinek bardziej taki z tej gry, bardziej taki testowanie, a nie ogólne granie. W tym sensie, że bardziej, że będziemy testować nowy update. Nie, otwarte. O, cuksy dostaliśmy.
I tikecik. Dobra. Jaj, kolejne cukierki. Kukamy. Jej. Dobra, wchodzimy. O, ty, nawet animację mamy. Że wchodzimy do tego piekielnego miejsca. Labirynt, aha, możemy od razu uciec. Jezu Chryste. Lelonek! Jeleń! Jeleń bieg! Nie przemyślałem tej decyzji pod względem tego, że właśnie tak średnio mamy, że nie mamy za bardzo jedzenia, co będzie oznaczało szybki nasz pogrzeb, patrząc na to, ale chociaż sobie pochodzimy. Strzałki to najlepiej, zawsze dobry pomysł. Backrooms nas wiele nauczyło. To wy myśleliście, że się przestraszę tego? Oła. Cóż za niedźwiedź alfa. Ba! Oj, o! Nie podobają mi się te dźwięki, co ja słyszę co jakiś czas. Takie. Nie wiem, jakieś... Kultist. Aha, tak łatwo? Ale to sobie chyba idziemy dalej pochodzić po labiryncie. Uhuhuhuhu.
Mam kozę. Mam kozę. To sobie... Dobra, idziemy sobie pochodzić jak najdłużej po tym labiryncie. Akurat... Czemu tutaj są cztery nagrobki? Ciekawe, jak duży jest ten w ogóle labirynt. Eee... Ja dużo ryzykuję, patrząc na to, że zaraz już odejdę z tego świata. Dobra, nieważne. Eee. Powiem tyle. No to ekstra. No to ekstra. Powiem tyle. To będzie krótki dzisiaj odcinek z tej gry. Ale trudno. <laughs> Chciałem przetestować nowy update, które w następny odcinek z tej gry będzie już taki naprawdę, że będziemy bardziej się skupiać na przetrwaniu niż na samej grze. W update'cie ile mamy? dwadzieścia trzy candy. Nie, mamy cztery diamenty, a mamy dwadzieścia trzy cukierki. Może na, w następnym odcinku właśnie za jakby takim ogólnym sensie kupimy sobie tę tą klasę tego zbieracza cukierków, ale to na dziś będzie tyle. Już tak mieliśmy. Mieliśmy dzisiaj na odcinku anomalię, anomalię systemu tej gry i mieliśmy labirynt. No to tyle powiem, bo nie wspomniałem na, o tym na samym początku, ale jeżeli wam się dzisiejszy, dzisiejszy film spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, no zostawcie oczywiście też dzwona i komentarz. I powiem tyle. I to... <clears throat> I to oczywiście dziś na tyle. Tutaj ktoś skacze sobie, jakiś z... O kurde. Potężne dni chłop ma. Dobra, ale to na tyle. Niech otchłań nas, niech otchłań was prowadzi i elo!